Szanowni Państwo, witajcie w Zakopanem. Zapraszam do wspólnej podróży i na niezapomnianą górską przygodę. Nazywam się Sebastian Karpiel-Bułecka i będę dzisiaj Waszym przewodnikiem.
Welcome to the Tatras. We invite you to join us on a journey to the top of Kasprowy Wierch.
Pierwszeństwo na przejazd koleją mają osoby, które dokonały zakupu w sklepie internetowym, biletomacie lub biurze obsługi klientów.
Those who have made a purchase in our online store, ticket machine, or the customer support office have priority.
Turpasy i skipasy na przejazd możecie kupić bezpośrednio przed wyjazdem. Osoby, dla których nabywane są turpasy i skipasy, muszą w chwili zakupu znajdować się bezpośrednio przed kasą. Osoby posiadające wcześniej zakupione turpasy zapraszam do wejścia po lewej stronie.
You can buy a tour pass and a ski pass directly before you depart. Those purchasing tour passes and ski passes must be in front of the cash register upon purchase. If you have already purchased tour passes, please go to the entrance on the left.
Wagon kolei na Kasprowy Wierch odjeżdża co dziesięć minut, a w przypadku niskiej frekwencji co pół godziny.
The cable car leaves every ten minutes, and in case of low attendance, every half hour.
Pamiętajcie, że jesteśmy na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego. To dom wielu dzikich zwierząt i miejsce, gdzie rządzi przyroda. Dlatego bardzo proszę, nie hałasujcie, nie wyrzucajcie śmieci i nie schodźcie z wyznaczonego szlaku. Pozostawcie park takim, jakim chcielibyście go odwiedzić ponownie.
Please remember that we are in the Tatra National Park. It is home to many wild animals and a place where nature reigns.
Do not make noise, do not throw litter, do not wander off the designated trail. Please leave the park the way you'd want it to be when you visit again.
For Alpine life. The peaks are smaller than five tall.
Pierwsi narciarze pojawili się w Tatrach ponad sto lat temu i prawie od razu zapragnęli emocjonujących zjazdów najtrudniejszymi trasami. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Zakopanem zorganizowano Mistrzostwa Świata. Na Kasprowym odbył się bieg zjazdowy. Mężczyźni startowali ze szczytu, start kobiet znajdował się sto pięćdziesiąt metrów niżej. Po drugiej wojnie światowej popularność Kasprowego wśród narciarzy wzrosła. W latach sześćdziesiątych oddano do użytku dwie koleje krzesełkowe w Dolinie Goryczkowej i Dolinie Gąsienicowej.
The first skiers came to the Tatras over a hundred years ago, and almost immediately they wished for exciting rides down the most difficult routes. In nineteen thirty-nine, the World Championships were organized in Zakopane. There was a downhill skiing run on Kasprowy. Men would start from the top, women's start was one hundred fifty meters lower. Following the Second World War, the popularity of Kasprowy among skiers increased. In the nineteen sixties, two chairlifts were put into use, in the Goryczkowa Valley and the Gąsienicowa Valley.
W górach często można spotkać tatrzańskich gospodarzy. Przyglądajcie się uważnie skalnym półkom, może zobaczycie skaczące kozice. W tym terenie zdarza się też, że pojawiają się misie, czyli niedźwiedzie brunatne, największe europejskie drapieżniki.
In the mountains, you can often meet Tatra farmers. Take a closer look at the rock shelves, and perhaps you'll see jumping chamois. Bears also appear in this area from time to time, namely brown bears, the largest European predators.
Po lewej i pod nami Dolina Sucha Kasprowa. W tej chwili jesteśmy sto osiemdziesiąt metrów nad ziemią.
On your left and below you is the Sucha Kasprowa Valley. We are currently one hundred eighty meters above the ground.
Na prawo dostrzeżecie charakterystyczną wystającą skałę, to tak zwany palec. W czasie wojny Józef Uznański, narciarz i kurier tatrzański nazywany Ujkiem, jechał koleją na górę, by ruszyć w tajną misję na Słowację. Nie wiedział, że na szczycie czekają na niego niemieccy żołnierze. Jak tylko się zorientował, przypiął narty i wyskoczył z wagonika w stromy żleb pod palec. Świetnie jeździł, to też niemieckie kule i psy nie miały z nim żadnych szans. Takich opowieści i legend o Kasprowym Wierchu jest mnóstwo.
On your right, you will notice a characteristic protruding rock. This is the so-called finger. During the war, Józef Uznański, a skier and a Tatra courier called Ujek, rode up the cableway to set out for a secret mission to Slovakia. He was not aware that German soldiers were waiting for him at the top. As soon as he realized, he fastened his skis and jumped out of the cart into a steep gully under the finger. He was an excellent skier, so German bullets and dogs stood no chance with him. There are plenty of such tales and legends about Kasprowy Wierch.
Przed nami Kasprowy Wierch. Ma on wysokość tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Tuż po wyjściu z peronu, już w sklepie górnej stacji znajdziecie fajne pamiątki i ubrania z kolekcji sygnowanej Kasprowy Wierch oraz płytę zespołu pieśni i tańca Zakopower z autografem. Nie zapomnijcie odwiedzić naszego sklepu przed powrotem koleją do Kuźnic.
Before you is Kasprowy Wierch. It has a height of one thousand nine hundred eighty-seven meters above sea level. As soon as you leave the platform in the upper station building, you will find souvenirs and clothes from the Kasprowy Wierch collection. Don't forget to visit our store before taking the cableway back to Kuźnice.
Tych z Państwa, którzy zechcą się posilić, zapraszamy do restauracji Poziom tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Kierując się holem nieco w prawo, przejdziecie na taras widokowy. Tu przy słonecznej pogodzie czeka na wszystkich niezapomniany widok na tatrzańskie szczyty.
Those of you who feel hungry are invited to the Poziom one nine five nine restaurant. Taking the lobby a bit to the right, you will go to the
Teraz poleci przedostatni zbiornik.
Za chwilę ruszamy. Spójrzcie na prawo, na lewo. Patronem tych pięknych widoków za oknem jest R M F F M.
Witam wszystkich w wagoniku kolei linowej na Kasprowy Wierch. By każdy mógł dobrze zobaczyć górskie atrakcje i widoki, proszę przepuśćcie dzieci, osoby niepełnosprawne i kobiety w ciąży jak najbliżej okien, gdzie dostępne są także miejsca siedzące.
Welcome everyone to the cableway cart to Kasprowy Wierch. To make sure that everyone can see the mountain attractions and views, please let the children, people with disabilities and pregnant women to stand as close to the windows as possible, where seats are also available.
Ruszamy w drogę. Trzymajcie się Państwo uchwytów, a jazda będzie bezpieczna. Wagonik zjeżdżając z każdej podpory będzie się trochę kołysał. To naturalne i w pełni bezpieczne.
Let's go. Please hold onto the railings and the ride will be safe. The cart will rock a little when going down from each pillar. It's natural and completely safe.
Czas wyjrzeć za okno. W dole wagonika rozpościera się Dolina Bystrej. Te leżące po lewej stronie drzewa to efekt niezapomnianego wiatru halnego, jaki z rekordową prędkością wiał w dwa tysiące trzynastym roku. Wiatromierze pokazały wówczas ponad dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Time to look out the window. Below the cart stretches the Bystra Valley. Those trees lying on the ground to your left are the result of an unforgettable mountain wind that peaked in two thousand thirteen with record speed. The wind meters then showed over two hundred seventy kilometers per hour.
Tył i tu zobacz, jak ładnie widać.
Po prawej, nieco ukryte w drzewach, zobaczycie zabudowania klasztoru sióstr Albertynek. Zbudowano je ponad sto lat temu.
Kasprowy, jedziemy.
Początkowo składały się jedynie z kaplicy i pustelni założyciela zgromadzenia, brata Alberta. Kanonizacji brata Alberta dokonał papież Jan Paweł drugi, który jeszcze jako Karol Wojtyła często gościł w klasztorze. Pamiątki związane z jego wycieczkami po Tatrach można oglądać w budynku górnej stacji Kasprowy Wierch.
On your right, somewhat hidden among the trees, you can see the buildings of the Albertine Sisters Monastery. They were built over a hundred years ago. At first, they only included the chapel and the hermitage of the congregation's founder, Brother Albert. Brother Albert was canonized by Pope John Paul the Second, who, still as Karol Wojtyła, would often stay at the convent. Souvenirs related to his trips around Tatras can be seen in the upper station building at Kasprowy Wierch.
Cicho bądź.
Schronisko jest z tej strony.
Ten budynek na polanie po prawej to hotel górski Kalatówki. Schronisko jest odwiedzane przez cały rok. Wiosną kwitną tutaj łany krokusów. Bardzo dobrze widać je z wagonika kolei. Pamiętajcie, że są one pod ochroną.
That building on the clearing to your right is Hotel Górski Kalatówki. The hostel is visited all year round. In spring, the crocus fields bloom here. They are very well seen from the railway cart. Please bear in mind that they are subject to protection.
Tatry to jedyne w Polsce pasmo górskie o charakterze alpejskim. Jednak w porównaniu z Alpami zajmują naprawdę niewielką powierzchnię. Długość tatrzańskiego pasma, mierzona w linii prostej, wynosi nieco ponad pięćdziesiąt kilometrów, a jego szerokość nie przekracza dwudziestu. Mimo że Tatry zajmują tak niewielką powierzchnię, są pod wieloma względami wyjątkowe. Ich zróżnicowany krajobraz i unikatowa przyroda, chroniona w granicach Tatrzańskiego Parku Narodowego, zachwyca co roku miliony turystów.
The Tatra Mountains are the only alpine mountain range in Poland. However, compared to the Alps, they occupy a rather small area. The length of the Tatra range, measured in a straight line, is just over fifty kilometers, and its width does not exceed twenty. Although the Tatras occupy such a small area, they are unique in many respects. Their diverse landscape and unique nature, protected within the limits of the Tatra National Park, delight millions of tourists every year.
Po prawej stronie widać łagodne, porośnięte szczyty. To Tatry Zachodnie. Mają one w większości charakter łagodnych, porośniętych trawą grzbietów. Gdzieniegdzie jednak jaśnieją urwiste ściany skalne. Ten rozległy szczyt skalny po prawej stronie z krzyżem, przypominający postać śpiącego rycerza, łatwo rozpoznać z Zakopanego. To oczywiście Giewont. Na lewo od Giewontu znajdziecie Czerwone Wierchy, których nazwa pochodzi od koloru traw porastających zbocze. To za nimi znajdują się Dolina Kościeliska, a dalej Chochołowska, które są wymarzonym miejscem na długie spacery.
On your right, you can see gentle, overgrown peaks. It is the Western Tatras. They are usually gentle ridges overgrown with grass.
Here and there, however, you can see rugged rock walls shining through. This vast rocky peak on the right with a cross on top of it, resembling the figure of a sleeping knight, is easy to recognize from Zakopane. It is, of course, Giewont. To the left of Giewont you will find Czerwone Wierchy. Behind them there is the Kościeliska Valley, and further the Chochołowska Valley, which are the perfect place for long walks.
I tak dotarliśmy do stacji pośredniej na Myślenickich Turniach. Tutaj, jak tylko zatrzyma się wagonik, przejdziemy na drugą stronę budynku, by ruszyć drugim wagonem na Kasprowy Wierch, ku Tatrom Wysokim.
And so we have reached the intermediate station at Myślenickie Turnie. Here, as soon as the cart stops, we will go to the other side of the building to take the second cart to Kasprowy Wierch, towards the High Tatras.
No, yeah, yeah.
No bo oni są
Share, share, chairlift.
Ja
Yeah.